Czy pamiętasz te czasy? Stara dobra komedia, trochę soku, no i kawy oczywiście. Czy pamiętasz me oczy? Zawsze patrzyłeś w nie ślepo, mówiąc: niech ta chwila się nie kończy. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. Te czasy już minęły. Teraz kawa to przekleństwo, gdy w nią patrzę, po prostu rzygać mi się chce. Ja wiem, że przeprosisz, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. 22 lata później spotykamy się na kawy, wymioty odpłynęły. Czyżby była to miłość? Nie, otóż nie tym razem. Pieniędzy ci brak, wynoś się, biedaku. Mam już lepszy skarb. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. Mówisz do mnie, mówisz do mnie wciąż. Mówisz do mnie, mówisz do mnie jeszcze raz. Taka to historia, niekoniecznie przyjemna, ale takie życie już jest. Nie takie, jakie piszą w księgach, wierszach, płytach. Taka to historia.